Sentyment. Ja bardzo lubię w Krakowie grać, zawsze gram w Alchemii, przynajmniej dwa razy w miesiącu, czy raz w miesiącu, e, Królową Nocy i to jest już tak spójne miejsce razem z tym, e, z tym widowiskiem muzycznym, że, że nie, nawet, nawet mi się już nie chce z tym jeździć, bo zagrałem to chyba też ze dwieście razy. Wolę tu już siedzieć w Krakowie z, tą, z tym mm, spektaklem, nazwę go tak powiedzmy.
Sheila, Sheila, masz brunatne ramiona ciepłe, oplatające jak węże.
No dzisiaj w Uciesze.
No dzisiaj w Uciesze, no jest scena na czterysta osób, fajnie, bo chociaż jedna taka. Bo, bo, bo znowu Kraków, bo tak, na pewno wypełnimy, bo znowu Kraków nie ma żadnej widowni takiej i takiej sali, gdzie by można było zebrać sześćset osób, nie płacić za to trzydzieści tysięcy złotych.
Wypełnimy scenę?
<laughs> Tak jak jedna sala, która kosztowała sto piętnaście milionów, <laughs> a, a teraz za wynajem trzeba zapłacić trzydzieści pięć tysięcy. No to nie. Chyba chcą odrobić te nakłady na tą salę.
No właśnie.
Ale no znowu, znowu tutaj narzekam, ale Kraków dzięki Bogu ma jeszcze taką uciechę, która ma czterysta osób, może przyjść i posłuchać akustycznego koncertu, na przykład Janusza Radka.
Kiedy umrę, kochanie, gdy się ze słońcem rozstanę i będę długim przedmiotem smutnym, czy mnie wtedy przygarniesz, ramionami ogarniesz? Los okrutny. Często myślę o tobie, często piszę do ciebie głupie listy, w nich miłość, głupie listy, w nich uśmiech. Często myślę o tobie, często piszę do ciebie głupie listy, w nich Miłość, głupie listy, w nich uśmiech.
Pamiętasz swój pierwszy występ na scenie?
Nie, bo to była scena jakaś przedszkolno, dramatyczna.
No to późniejszy, taki bardziej dojrzały.
Chyba takim bardzo dojrzałym występem na scenie, e, oprócz tych wszystkich doświadczeń jakichś takich rock'n'rollowo-punkowskich, które kiedyś tam były, no to nie były, to były, to było bardziej e, jakieś obyczajowe sytuacja <laughs> niż, niż muzyczna. Ale taka pierwsza muzyczna to chyba, e, i to też wyglądałem po prostu dramatycznie, nieprofesjonalnie, ale to już było pierwsze coś takiego, za co dostałem pieniądze. O, właśnie, bo to trzeba zawsze powiedzieć, to profesjonalizm zaczyna się wtedy, jak się dostanie pieniądze pierwsze. Więc pierwsze pieniądze za to, co wyśpiewałem, to było w Olsztynie, dostałem jakąś tam nagrodę za wyśpiewanie dwóch piosenek. Dostałem kupę pieniędzy i w ogóle nie wiedziałem, co z tym zrobić. Dostałem jakąś pierwszą nagrodę, w ogóle było super. No ale wtedy, no, licząc to, że to był gdzieś dziewięćdziesiąty chyba rok, to powiedzmy, że od dziewięćdziesiątego roku zaczynam, znaczy bawię się już w to. Tak, że dostaję za to pieniądze.
Na dachach leży śnieg i dni tak lekko biegną, nie wiadomo gdzie. Nie umiem powiedzieć słowem, i słowem tęsknię, ale rękoma zamykającymi przestrzeń, ale krwią obmywającą ręce, ale krwią obmywającą ręce. Czekam, czekam wytrwale, tak bardzo dotykają, dotykają mnie dni. Moja tęsknota jest tęsknotą planet zmarzłych, tęskniących, a ty jesteś słońcem, ty jesteś moim, tętnie we mnie powstajesz najgłębiej.
Studiowałeś w Krakowie, no i studiowałeś historię, z tego co wiem, tak?
No między innymi.
Między innymi. No i właśnie poszedłeś w stronę muzyki, a gdyby jednak nie muzyka, to co? Byłbyś nauczycielem na przykład?
No, byłem nauczycielem, zajmowałem się też reklamami, pisaniem reklam, śpiewaniem reklam. Zresztą jest masa rzeczy ciekawych. Nie wszyscy muszą śpiewać, nie wszyscy muszą być rzemieślnikami, nie wszyscy muszą być na przykład dziennikarzami albo nauczycielami. To jest kwestia, nie wiem, tak los chce. No. Niewykluczone, że ja za dziesięć lat będę zajmował się czymkolwiek innym. No. Zresztą tak chyba powinno być. No, powinien się, dopóki człowieka coś cieszy, to powinien to robić. A jak musi robić coś z przymusu, to są banały, no ale to taka jest prawda. Jeżeli ktoś musi robić, wykonywać swoją pracę, na przykład być celnikiem przez całe życie, a zawsze chciał być poetą, no to się męczy, no i szybciej umiera, wcześniej ma wrzody i, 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 i nie jest szczęśliwy.
W tym cieniu jest tyle słońca, jest tyle słońca, że mogę
No.
Że mogę zanurzyć i mogę też się pomylić. W tym cieniu jest tyle pogody, jest tyle pogody, że mogę, Halino, że mogę wysuszyć mokre, przylgłe do policzków włosy. W tym dniu jest tyle przyszłości, że ręce toną po łokcie, więc rękoma pełnymi dnia mówię kocham.
No a o tej płycie może coś więcej powiesz. Następna płyta już...
No na razie to jest, na razie jest płyta, którą wydałem w listopadzie. Chyba w listopadzie.
Tak.
No i co? No i tam zmierza szybkim krokiem do, do platyny, o czym się nie mówi, ale co mnie cieszy, jak, jak, to, to bardzo dobrze się nie mówi, bo jak się za dużo mówi, to znaczy, że nie zmierza do, plany, do platyny, bo chce się, żeby się zmierzało. A u mnie zmierza do platyny, a się, a się o tym niewiele mówi. Są ludzie, którzy przychodzą na koncerty i to jest naj, największa wartość tak naprawdę. To jest ten plan B, C i, i, i F, no. Żeby ludzie przychodzili na koncerty, bo wtedy, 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 wtedy się chce to robić, no. Inaczej to...
W tym dniu jest tyle przyszłości, o, że ręce toną po łokcie, więc rękoma pełnymi dnia mówię kocham. W tym dniu jest tyle przyszłości, że ręce toną po łokcie, więc rękoma pełnymi dnia mówię, mówię kocham. W tym dniu jest tyle przyszłości.